Yy, witam Was w dzisiejszym odcinku. Jestem ponownie w tej grze. No i ogólnie yy, być może jest to ostatni odcinek yy, z Brawl Stars, jaki pojawi się na tym kanale. No przez to, że twórcy po prostu taki syf odwalili, że to mi się w głowie nie mieści po prostu. Głównie jest o tym odcinek, bo praktycznie nic tutaj ciekawego więcej nie ma. Po prostu nudy, nic w ogóle wartościowego tutaj nie ma. Zacznijmy od tego, że twórcy Brawl Stars w ogóle są tacy genialni, że postanowili, e, tutaj tego nie widać, bo ja mam te skiny, ale postanowili wsadzić e, ten nawigatorkę Colette, Space Ox, Space Ox Bulla i chyba Lord Spike'a. E, do Lorda nie jestem pewien, ale pewnie tak. Postanowili ich wsadzić do sklepu do kupienia. Ja ich nie mam do kupienia, bo ja ich mam ogólnie z poprzedniego roku. No i po prostu e, wsadzili ich do kupienia, jakby nigdy nic, i wyczytałem, że oni będą powracać już do końca gry. Więc super, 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 oczywiście e, super polecam, że są skiny z dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, ten Brock, Daryl Pierożkowy, Colt, no to oczywiście już nigdy ich nie kupię. E, jest ośmiobitowiec wirus zwyczajny, jest zwyczajna Tara, jest ta Bibi. Oczywiście nigdy ich już nie kupię. Jest Lord Spike, Space Ox Bull i Nawigatorka. Kupuję ich. Co? Powracają do końca gry. Super, super, e, naprawdę najlepsza gra ever. Sprawiedliwa, fair, w ogóle wszystko tutaj jest e, spoko, nic tu podstawione nie jest. E, dobra, teraz mówiłem o tym w odcinku jakimś tam chyba. No ale to, to maniana jakaś normalnie taką manianę odwalili, że to jest szok po prostu. Ja, ja nie wiem, to, to mnie tak wkurzyło. Ech, no tak. Se po, pomylili se e, ten krabową forsę z pizzami i tyle. Jakiś błąd wypuścili, że masz krabo, miałeś krabową forsę w SpongeBobie, to ona się przetwarza na pizzę. Ale nie wiem, u wszystkich to nie zadziałało. Przykładowo u tego mogło zadziałać, a u mnie tak się nie stało, bo po co? E, po co to miało się stać? U mnie oczywiście, e, oczywiście dajmy to jakimś randomowym graczom ten błąd, że mają jakąś tam miliard pizzy, ale mi oczywiście nie, bo po co? E, no dobra. E, ale ogólnie nawet nie narzekam na to, że mi się tak nie stało, ale po prostu na to, że dlaczego po prostu, jak oni to zrobili. Rekompensata to trzysta pizzy.
E, aha, bo w ogóle z tym Space Ox Bullem nie, nie dokończyłam chyba mówić, ja już się pokupiłem we własnych e, zeznaniach, że są do kupienia, a nawet nowego chińskiego roku nie ma. Dopiero w lutym będzie nowy chiński rok. Teraz mamy rok smoka, teraz będzie chyba rok węża, więc oni sobie coś znowu pomylili w łbach po prostu, ja nie wiem, jak oni na to wszystko wpadają, żeby skiny na nowy chiński rok wypuszczać w styczniu i w maju, to po prostu ja bym na to nie wpadł nigdy. O Boże. Dobra, w każdym razie mam tu takiego skina. Nawet nie chcę już go ubierać, bo to, co z tym skinem zrobili, to parodia. Nawet sobie tę ikonę gracza zmienię, bo to już po prostu nic nie warte to wszystko. Żadnego zachodu. Weź to, ustawię i tyle. A w ogóle ośmiobitowca sobie może z maina zmienię. E, ja nie wiem w ogóle, czy ja w tę grę dalej będę grał. Bo oni zawsze tak robią. Nie wiem, są jakieś skiny, nie kupuję ich. Nigdy nie powracają. Jest jakiś skin, kupię go, powraca. A teraz co? W poprzednim roku kupiłem sobie antywirusa za trzysta gemów, nagrałem z tego odcinek. A teraz co? Oczywiście jest za pizzę. I z tymi pizzami jeszcze w dodatku był ten błąd, przez co jest darmowy praktycznie. Ech, widziałem short na YouTube, że ktoś miał ten błąd i co? Kupił wirus Charlie i antywirusa. I spoko, ma dwa legendarne skiny za darmo. Super! A oczywiście twórcy Brawl Stars nie cofną tego, bo wstawili post, gdzie coś tam mówili, no jak miał błąd typ, że miał dwa tysiące pizzy, wiedział, że to błąd i kupił skina, to nie zabierzemy mu tego skina, bo to będzie nie fair i niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe to jest to, że jak kupię zawsze jakiegoś skina za trzysta gemów, to potem powraca y, jako, nie wiem, sto pięćdziesiąt gemów albo że jest darmowy. Y, nie wiem, pewnie znowu mnie wszyscy pohejtują, ale już narzekam, że spłakałem się, no ale co? No, ja mam wolność słowa, będę mówił tak, bo to jest po prostu zwyrodnialstwo, że za cały ten cyrk dostaniemy trzysta pizzy. trzysta pizzy, to trzysta gemów to on kosztował mnie. I co? I tyle było z tego wszystkiego, z całego zachodu. No i po co w ogóle? Ach. Także ta wirus Charlie była darmowa praktycznie. Nie, to... O, ta wirus Charlie była darmowa praktycznie. Ja nawet nie chciałem w to wierzyć, jak mi, e, jak mi kolega z klubu napisał, że ten skin jest za pięćset pizzy. Nawet w to już nie chciałem wierzyć. Dopiero jak mi, e, jak mi wysłał te zdjęcie, na YouTube wstawił, to dopiero wtedy normalnie uwierzyłem w to, bo to jest niemożliwe, że oni tego typa za pięćset pizz też wypuścili, czyli mnie już co? Kupiłem ją za trzysta gemów, kupiłem, kupiłem go za trzysta gemów, kupiłem go za dwieście gemów, teraz są e, praktycznie darmowi. Super, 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 super cel. Super cela to on nie ma chyba do tworzenia gry, bo ja nie wiem po prostu, jak do takich błędów mogło dojść w ogóle.
To jakieś nieporozumienie jest po prostu, nieporozumienie. Tutaj połowę skinów z tej zakładki ukradli. I co? Star Force, super. Super, mój lord. O, czemu te emotki tu się po... Ej, czekaj, czy oni... Czy oni wreszcie... Nie, no to co oni robią? Czekaj, a tutaj... Jezu, ja nie wiem, patrz. Tutaj były e, te emotki tej czaszki kreskówkowej i słońca, to nie ma w tej zakładce. A w tym Star Force są emotki rakiety. Supercell jest super. Ech. I co? I tyle było z tego wszystkiego. Z całego zachodu. A te trzysta pizzy to nawet teraz nam nie dają po prostu. W czwartek chyba następny. To nawet na tego skina nie zdążę. A i na tego. Przecież ja mam tu tak mało rzeczy do kupienia, bo sobie pokupowałem skiny, bo mi się podobały i Lord Spike mówili. No Lord Spike albo powraca ostatni raz, albo w ogóle nigdy już nie wraca e, i nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czwartym nie kupisz go. Dobra, pomyliły mi się znowu słowa, ale nieważne. Ach, i co? I tyle było z tego wszystkiego.